Zanim pojawił się na świecie pierwszy dron, już doświadczenie dronowe mieliśmy zapisane w Biblii. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo, dzięki. Amen, dokładnie tak. Wszyscy, którzy żałują Mojżesza i myślą, biedny Mojżesz nie widział, Pan Bóg go ukarał, jak mówiliśmy kilka dni temu, w zeszłym tygodniu dokładnie, to dzisiaj się przekonają, no kochani, ktoś tutaj jednak dronem leciał.
Wiecie, z tym ukaraniem Mojżesza, bo zaraz, zaraz wejdziemy do słowa, nie stresujcie się, zaraz, zaraz, zaraz się wszystko wyjaśni. Kto był z nami wczoraj, czy przedwczoraj, kiedy Mojżesz się tłumaczył ze swojej starości, to wczoraj było, nie?
Tak.
To, w, to może jest światło wyjaśniające, dlaczego on tak naprawdę nie wszedł do tej ziemi obiecanej. Kto nie wie, kto nie był, kto nie słuchał, to w, zapraszamy do, wczorajsz, do odsłuchania wczorajszego, wczorajszej rozmowy. Niezorientowanym od razu wyjaśniamy. Dzisiejsze środowe spotkanie to jest ulubione spotkanie społeczności. Ja tak to zawsze, zawsze mówię, ponieważ to jest dzień, w którym zostawiamy was ze Słowem Bożym. Joanna robi wprowadzenie, a potem wy idziecie spotkać się z Bogiem i wracacie tu, żeby się podzielić w komentarzach, co z tego spotkania wynikło. Więc ja już wyświetlam tekst i to jest Księga Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty czwarty, wersety od pierwszego do dwunastego.
I oczywiście zachęcamy was do tego, żeby patrzeć na Pana Boga. Mojżesz był tutaj takim haczykiem. Mojżesz faktycznie za pomocą tej, takiego rejsu, <laughs> kursu, lotu.
Takiego boskiego, boskiego drona, tak mógł zobaczyć.
Tak, widzi cały kraj, a reszta towarzystwa żydowskiego widziała tylko te metry kwadratowe, które im przypadły i te, przez które przeszli. Nikt z nich nie poznał całego kraju. Nikt z nich, bo nawet wreszcie to nie rozpoznał tych rozciągłości zajordańskich. Natomiast skupiamy się na Panu Bogu, bo Biblia nie jest o Mojżeszu, tylko o Bogu. I teraz mamy Boga, który pokazał Mojżeszowi całą ziemię. Dalej mamy Boga, który mówi, no wiesz, właśnie chciałem ci pokazać, jak realizują się obietnice, że ja jestem wierny. Powiedzielibyśmy, no trochę długoterminowo, ale Pan Bóg mówi, no żebyś mógł przyjąć, to potrzebujesz do tego dorosnąć, tak? Dalej Pan Bóg, który mówi, mi zależało, żebyś ty to widział. Dalej mamy Boga, który mówi, wiesz, bo my jesteśmy twarzą w twarz, tak? I dzięki temu, że jesteśmy w twarzą w twarz, to ty rozumiesz, o co mi chodzi. I dzisiaj mamy takie niezwykłe zaproszenie, czy taką reklamę. <laughs> Reklamę w stylu, mm, jak patrzycie sobie z Bogiem w oczy, to potem naprawdę znacznie więcej rozumiesz, widzisz. To jest zupełnie inny ogląd, bo P S wypróbuj, jak patrzysz na słońce. Popatrz sobie na nie, czy w lampę, i potem odwróć wzrok gdziekolwiek. Zwróć uwagę, że te refleksy świetlne wszędzie są dla ciebie widoczne. Ale Bóg nas nie oślepia. Bóg nas uzdalnia do tego, żebyśmy łapali to, czego nie łapaliśmy wcześniej.
I jak już powiedziałem, kiedy wrócicie z tego spotkania, koniecznie podzielcie się w, w komentarzach waszym doświadczeniem. A jeżeli wam było dzisiaj mało, no to oczywiście zapraszamy na umygod kropka p l do Biblioteki Zasobów. Jest taka zakładka w, na tej, na tej stronie. Więcej Joanny, więcej, więcej treści biblijnych. Mnóstwo tego. Także tam się nakarmicie. Jakiekolwiek pytania, sprawy, kontakt małpa spiżarnia wiary kropka p l, czy do Joanny, czy do mnie te informacje docierają. Dziękujemy wam cudownie. Cudownie wam dziękujemy. Co to za sformułowanie. Pięknie wam z, z głębi serca dziękujemy za, za wasze wsparcie, za waszą ofiarność, za waszą miłość okazywaną w bardzo konkretny sposób. Przez modlitwę, przez, przez kontakt z nami, przez finanse, dzięki którym możemy ten kanał spokojnie prowadzić, wiedząc, że na wszystko mamy. Bardzo wam bardzo dziękujemy. Trzymajcie się. Z Bogiem. Do jutra.
Z Bogiem.